Docenianie ze strony przełożonych, a samoocena. Znajomemu coś zgrzyta w tym temacie i prosił o moje refleksje. Szukałem własnych słów, aż w Poznaniu mówca Les Brown przytoczył wypowiedź swojego nauczyciela. Opinia kogoś o tobie nie musi stać się twoją rzeczywistością. I to jest sedno sprawy. I to dla obydwu stron. Bo jako przełożony mogę liczyć wyłącznie na przyjęcie do wiadomości mojego komunikatu o konkretnym zachowaniu pracownika. Zaś moje marzenia o tym, by zmienić, wychować lub ukształtować charakter pracownika, lepiej jak zostawię w domu na potrzeby własnych dzieci, jeśli są jeszcze w wieku przedszkolnym. Z kolei jako pracownik mogę sobie odpuścić refleksję szefa o tym, jaki jest mój poziom inteligencji, dokąd w życiu dojdę, czy kogo mam naśladować. Jedyne, nad czym warto się zastanowić, to jak wyciągnąć naukę z tego, co zrobiłem. To, czy wspaniale obsłużyłem klienta, albo czy zupełnie pomyliłem produkty, których dostarczyłem, to nie powody, by zastanawiać się, jakim jestem człowiekiem. To są tylko powody do uświadomienia sobie moich mocnych stron i obszarów rozwoju. Moja wartość jako człowieka jest niezależna od nikogo na tym świecie. Zatem docenianie, a samoocena. No, doceniajmy zachowania, a nie osoby, zaś samoocenę budujmy niezależnie od nawet najserdeczniejszej manipulacji otoczenia.